Hejka! Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i tym razem będzie to T B R grudniowy. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale pożegnaliśmy najpiękniejszą porę roku, a teraz przychodzi najbardziej magiczny czas w roku, czyli grudzień, święta, Mikołajki. No, nie ma co się oszukiwać, kiedy pierwszy śnieg spadnie i przykryje nasze trawniki, to to już jest koniec jesieni, bo wiadomo, że nawet jeżeli zasło-, zaświeci słońce, to już nie będzie tej magii. Teraz musimy poczekać, aż znowu przyjdzie wiosna i odrodzi nam całą bujną zieleń, a my co? Musimy cieszyć się śniegiem, musimy się cieszyć tym, że nadchodzą święta i ja w czasie świąt zawsze mam takie wrażenie, że najbardziej zbliżamy się do Hogwartu. Znowu przychodzi zupełnie inna atmosfera, jest to naprawdę dla mnie zawsze bardzo magiczny czas. Ale równocześnie muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz nagra-, nagrywam T B R grudniowy i jest to takie trochę dziwne uczucie, bo przyszedł dla mnie samej czas rozliczeń, co planowałam przeczytać, co, czego nie udało mi się przeczytać, co odkładam w czasie, a zdecydowanie już, ym, no, tego czasu nie ma na tyle, żebyśmy mogli to odkładać i odkładać, bo przychodzi ta końcówka roku i w związku z tym ja stwierdziłam, że muszę podejmować prawdziwe, damskie, twarde decyzje i na ten grudzień zrobić dobry plan tego, co będę czytała. I powiem Wam, że jeszcze nie zakończyła się, jeszcze nie zakończył się listopad, bo zostały mi dwa dni, a ja mam trzy książki, więc to się pewnie nie uda, bo w tym mam między innymi, mm, Targowisko Próżności Williama Faulknera, a bardzo bym chciała, żeby on się znalazł w tym wrap-upie listopadowym, więc tutaj troszeczkę oszukam i będę czytała tą książkę dłużej, bo film będzie w niedzielę i pewnie będę go nagrywała w czwartek albo w piątek. Ale postanowiłam sobie, że chciałabym trochę więcej filmów nagrywać w grudniu i między innymi chciałabym nagrać vlog Mikołajkowy, tylko że nie do końca wiem, z jaką książką chciałabym go nagrać i stwierdziłam, że może Wy byście mi pomogli wybrać, jaką książkę byście chcieli, żebym wtedy zrecenzowała i nagrywała ten czas około Mikołajkopy właśnie z jakąś książką. Bo na początku myślałam o niekończącej się historii Michelle End i fajnie, zdecydowanie jest to coś, co chciałabym zrecenzować przed świętami, dlatego że może ktoś chciałby komuś zakupić tą książkę w prezencie, no bo musimy przyznać, że ta okładka jest, powiedziałabym, taka wyjściowa, <laughs> że jakbym rozwinęła papier i zobaczyła taką książkę, to na pewno byłabym nią zachwycona. Ale bez dwóch dnia zdań jest to książka dla dzieci. Ja wiem, że nie wszystkich takie książki interesują, więc może cały vlog nie będzie z tą książką takim do końca dobrym pomysłem, może tylko gdzieś tam mogłabym wspomnieć, co o niej sądzę. Więc to jest moja pierwsza propozycja. Moja kolejna propozycja to jest Miasteczko Salem Kinga i, i nie wiem, nie wiem, <laughs> dlaczego mi się ta książka skojarzyła z Mikołajkami. Natomiast ja tak naprawdę po prostu chcę ją przeczytać ze względu na tytuł, ale nie mam bladego pojęcia, o czym jest ta książka.
Więc może wy macie wielkie i mi, większe i mi to odradzicie. Potem zastanawiałam się nad Ogniem i Mieczem. No ale nie wiem, bo to już naprawdę taka klasyczna klasyka. I dziesięć tysięcy drzwi, Alix Harrow, też baśniowa, magiczna książka fantastyczna. Więc nie wiem, którą z tych książek byście widzieli w tym mikołajkowym vlogu, bo ja sama, szczerze powiem, nie umiem się zdecydować. Ale właśnie tak sobie postanowiłam, że nagram tego mikołajkowego vloga, a potem będzie cały tydzień, kiedy czytam tylko i wyłącznie Księgi Jakubowe Olgi Tokarczuk, bo bez dwóch zdań zdaję sobie sama sprawę z tego, że muszę sobie w pewnym momencie powiedzieć, że odkładam wszystko inne i czytam tylko tą książkę, bo tak to, a to mam ochotę na kryminał, a to przeczytałabym trochę jakiejś innej książki, a może bym wolała coś przygodowego, a może bym chciała to o piratach przeczytać, a tak to wiecie, usiądę i przeczytam. Nie wiem, czy byłoby to interesujące, żebym czytała tą książkę we vlogu, ale zdaję sobie sprawę z tego, że wtedy najbardziej czułabym się do tej książki zmotywowana, gdybym nagrywała to, że ją czytam. Ale to jest mój priorytet. Tą książkę na pewno chcę skończyć w tym roku. Tak samo jak bardzo jeszcze bym chciała przeczytać właśnie Ogniem i Mieczem, bo no tak stwierdziłam, że trochę tak <laughs> opowiadam o książkach, a nie przeczytałam trylogii Sienkiewicza. Zdecydowanie muszę to nadrobić. Nie wiem dlaczego, bo Krzyżacy są jedną z moich ulubionych książek, ale mam wrażenie, że to jeszcze jest gdzieś tam Pokłosie pustyni i w puszczy, którą pamiętam, że teraz oczywiście ta książka mi się podoba, ale kiedy czytałam, to miałam wrażenie, że jest to dla mnie za wcześnie i nie do końca umiem sobie poradzić z przeczytaniem tej książki i wydaje mi się, że stąd u mnie była taka niechęć do jej przeczytania, a teraz mam ogromną ochotę na tą książkę, więc to jest takie moje drugie zadanie na ten grudzień. Chciałabym właśnie, to już powiedziałam, przeczytać to, tą, bo może ktoś chciałby, jest jej ciekawe, może ktoś chciałby właśnie zrobić jakiś tam prezent czy coś. Miasteczko Salem i te dwie książki to już tak powiem, że zobaczę, czy uda mi się je gdzieś tutaj wcisnąć. Natomiast potem, jak już skończę czytać Księgi Jakubowe i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w tydzień, nie wiem, może całkowicie się mylę, ale wymyślałam sobie, że zrobiłabym tydzień maratonu z Wiedźminem, z Wie-, Wiedźminem, z Wiedźminem, bo został mi Czas pogardy, Chrzest Ognia, Wieża Jaskółki i Pani Jeziora i Sezon Burz, ale tak stwierdziłam, że może byłoby fajnie właśnie przeczytać to w takim maratonie, że nie, że będę ten maraton nagrywała jako maraton czytelniczy, tylko że sama po prostu jedną po drugiej będę czytała tą książkę.
Dodatkowo stwierdziłam, że to już będzie raczej po piętnastego grudnia, więc to już taki okres, kiedy bardzo sprzątamy świątecznie, a wszystkie te książki są na Storytelu, więc Storytel i sprzątanie świąteczne czuję, że mogą bardzo mocno się ze sobą uzupełniać i zdecydowanie część mm, też czytałam chyba Mieczu, Miecza Przeznaczenia, jak dobrze pamiętam, i bardzo fajne są te słuchowiska na Storytelu. Większość na razie tych książek czytałam, ale tak stwierdziłam, że właśnie może spróbuję Czas pogardy bardziej przesłuchać niż przeczytać i zobaczymy, co z tego będzie. Więc no, tą wiedźmińską trylogię, trylogię, tą wiedźmińską sagę bardzo bym chciała też przeczytać, ale nie nastawiam się, bo wydaje mi się, że no, szczególnie pamiętam, że Wieża Jaskółki i Pani Jeziora są bardzo długimi książkami, więc no pewnie mi się to nie powodzi, ale ile mi się w tydzień uda przeczytać, tyle przeczytam, a potem to już nadejdzie Boże Narodzenie i ten tydzień taki po, przed Sylwestrem, więc tam różnie tak naprawdę może być i szczególnie, że no zakładam, że może jakieś książki dostanę w prezencie pod choinkę, więc to tak potem ten, tego okresu staram się nie planować, ale jeżeli chodzi o kryminały, to mam jeszcze Charlotte Link bez winy. Ostatnio mam strasznie ochotę na tą książkę i no, chciałabym po nią sięgnąć, ale muszę Wam powiedzieć, że ja nie za bardzo przepadam za książkami tej autorki. Nie wiem dlaczego, bo no, ona pisze bardzo dużo książek, są to gdzieś tam poczytne kryminały, natomiast mnie jakoś tak nie przekonują, nawet nie pamiętam do końca, jak nazywał się ten kryminał, ale pamiętam, że gdzieś go tam odłożyłam i nigdy do niego nie wróciłam. Nawet nie tam świadomie, że zrobiłam jakiś D N F, tylko po prostu mnie to nie wciągnęło. No i jestem ciekawa, jak będzie z tą książką. To jest historia, że w pociągu ktoś próbuje zamordować osobę, a potem ktoś próbuje zamordować osobę, która jedzie na rowerze i gdzieś tam część osób myśli, że to były jakieś wypadki, ale nasza główna pani sierżant, nie wiem czy główna bohaterka, ale pani sierżant Kate Linville, Linville um, od razu czuje, że jest w tym coś podejrzanego i zaczyna badać te dwie sprawy. Więc jestem ciekawa, natomiast no, to jest ta pisarka kryminałów, która gdzieś tam do końca mnie nie przekonuje. Zresztą tak samo, powiem Wam szczerze, mam z Harlanem Cobenem, gdzie te ekranizacje jego książek na Netflixie bardzo lubię. Szczególnie podobała mi się pierwsza część, gdzie zaginęła, na takim zamkniętym osiedlu zaginęła córka i ojciec jej szukał, bo to zazwyczaj są seriale, ale takie jednosezonowe. Bardzo mi się to podobało. Pamiętam, że była jakaś sobota i obejrzeliśmy to po prostu z zapartym tchem od początku do końca, bo musieliśmy wiedzieć rozwiązanie. I potem druga część, też ekranizacja jego książki była Chyba Zaginęła kobieta. I już potem to było takie trochę, bo one są takie delikatnie schematyczne, natomiast oglądało się to fajnie. Wydaje mi się, że tylko ostatnia część nie za bardzo mi podeszła, ta, która ostatnio wyszła na Netflixie. Ale właśnie Charlotte Link i Harlan Coben to są tych dwóch autorów, którzy piszą bardzo dużo książek um, kryminalnych, a w ogóle mnie jakoś tak do siebie nie przekonali. I tak jak jeszcze ten, który napisał, teraz ostatnio jest chyba Gra w chowanego jego książka, a ja czytałam coś tam o jakiejś wyspie i pisarzu i pamiętam, że to było naprawdę nie za ciekawa książka, ale już nie pamiętam, jak nazywał się ten autor i chyba wydaje mi się, że nie mam jej tutaj nawet na półce, mam ją i w innej szafce. Ale też tamten, już nawet tej gry w chowanego nie jestem ciekawa, chociaż też widziałam, że jest na Storytelu, ale ta jedna książka Wyspa Pisarzy? Kurde, no nie pamiętam. Czekajcie, pójdę po nią. Coś tam w którymś kościele dzwoniło, ponieważ chodziło mi o sekretne życie pisarzy z Williamem Musso i ta książka mnie tak skutecznie do siebie zniechęciła, że więcej już po nią sięgać, po tego autora nie planuję, bo rzeczywiście ta jakoś tak w ogóle do mnie nie przemówiła. I jak tak oglądałam, nawet tam były dobre opinie tej gry w chowanego, ale jakoś on mnie sam do siebie nie przekonał, więc jestem ciekawa, bo może rzeczywiście ta Charlotte Link jakoś mi nie podeszła, a ta książka mi się spodoba, bo widziałam bardzo pozytywną recenzję, wydaje mi się, że to było na kanale Literaccy. Dobrze, więc jeżeli o moje plany grudniowe, to byłoby na tyle, ale stwierdziłam, że jeszcze Wam pokażę teraz, jakie książki czytam, bo właśnie chciałabym skończyć Targowisko Próżności Fockeya i ta książka bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że to jest ten typ literatury, który ja lubię i te potraktowanie tematu tego Targowiska Próżności przez autora bardzo mi się podoba. I te Targowisko Próżności to oczywiście ma pokazywać społeczeństwo angielskie na początku, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, tą wyższą klasę, ich zachowanie, obłudę i hipokryzję. I jest to zrobione w taki w niektórych momentach bardzo dosłowny sposób, bo autor nam na przykład mówi, o, to jest ten przykład targowiska próżności, o którym mówiłam. I pisze to dodatkowo w takim ironicznym zdaniu, ale bardzo wprost. I jakby mi ktoś to powiedział, to ja bym y, odpowiedziała, że to na pewno nie ma prawa zadziałać, a jakimś cudem w tej książce to działa. Pomimo tego, że gdzieś tam jest napisane, że jest to książka bez bohatera, to rzeczywiście mamy tutaj bardzo wielu tych bohaterów i wszyscy są bardzo mocno budowani, bo jest to długa książka, więc autor po prostu ma na to miejsce i czas, ale mi niezwykle podoba się postać Rebeki i jakoś dla niej po prostu w dalszym ciągu ta książka mnie trzyma. Wiadomo, że przez to, że ona jest taka długa i też no, jest dla mnie nieprzyjemnie wydana, co już mówiłam wielokrotnie, ale też ma bardzo długie opisy, to Miałam w listopadzie takie książki, które właśnie jeszcze w jesień chciałam przeczytać. Bardzo jakoś tak Agatha Christie mi podchodziła, więc ją gdzieś odłożyłam, ale chciałabym, żeby ona, bardzo bym chciała, żeby była we wrap-upie listopadowym. Tak samo mam jeszcze do skończenia Bethany i Bestie, bo jestem w dalszym ciągu na sto trzydziestej stronie, ale to już będzie króciutkie do przeczytania. I powiem Wam, że moja mama wzięła z biblioteki Ślady Roberta, Jakuba, <laughs> Roberta, Roberta, nie, Jakuba Małeckiego, ponieważ pani bibliotekarka jej poleciła. I jakoś tak bezwiednie sięgnęłam po tą książkę, ponieważ ja jakoś nie planowałam czytać książek tego autora, chociaż dużo oczywiście go oglądałam na BookTubie, Bookstagramie, ale to są, to jest poważna literatura, mam wrażenie, że trochę ciężka i ja bym tak powiedziała smutna. To jak słucham o książkach tego autora, to zawsze wydaje mi się, że one są smutne i no nie mam po prostu na nie ochoty, ale tą tak zaczęłam czytać, bo jestem, wydaje mi się, na stronie gdzieś tam trzydziestej. I to była historia, w którym taki motyw wykorzystany, że dwie rzeczy się dzieją równolegle i jak one się ze sobą splotą, to będzie to miało ogromny wpływ na, na bohatera. I pomimo tego, że w życiu, kiedy sobie o tym pomyślę, że tam, nie wiem, równolegle mogłoby się dziać coś, co zmieni całe moje życie, to mnie to przeraża, ale w książce uwielbiam tego typu rozwiązania. Naprawdę, jeżeli jest to dobrze zrobione, to czyta się to mi świetnie i wzbudza to emocje, wzbudza to zaciekawienie. I no zdecydowanie jest to fajnie napisane, dlatego sięgnęłam po tą książkę i też jeszcze chciałabym ją skończyć. I w zasadzie dla tej książki troszeczkę odsunęłam w czasie Księgi Jakubowe, bo chciałabym właśnie mieć taki cały tydzień i myślałam, że może już teraz zacząć ten tydzień, ale no jednak chciałabym te książki pokończyć, żeby mieć ten listopad zamknięty i do, dopiero zacząć czytać grud-, grudniowe. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przegadany zapewne T B R. No, celem są Księgi Jakubowe i powiem Wam tak, ten rok się nie kończy, nie skończy się, nie będzie Sylwestra, dopóki ja nie przeczytam tej książki. Cały świat stanie, wstrzyma oddech i będzie czekał, aż ja ją skończę. Najwyżej Sylwester będzie trzydziestego stycznia. Przykro mi, trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się udało i najpierw dajcie kciuki w górę, a dopiero potem je trzymajcie. Napiszcie mi w komentarzu, bardzo by mi to pomogło, którą z tych książek, które Wam pokazałam, chcielibyście zobaczyć u mnie w tym mikołajkowym vlogu. Mam nadzieję, że ta końcówka roku będzie dla wszystkich magiczna, że to będzie bardzo przyjemny czas, pomimo tego, że no, wokoło nas nie ma bardzo <laughs> dużo podbudowywujących sytuacji, ale mimo wszystko mam nadzieję, że będzie to dobry miesiąc, zarówno czytelniczy, jak i w ogóle w życiu. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Życzę Wam bardzo miłej środy i do zobaczenia w kolejnym filmie.